Siemano wszystkim, witamy w pierwszym, czy tam nawet drugim odcinku e, serwera Feed the Beast. Jak widzicie, znajduję się tutaj z Murzynałkiem i witam też ludzi na czacie, e, na live'ie. Także to jest pierwsze takie oficjalne nagranie, które będziemy starać się jakoś ogarnąć, a nie takie nieogarnięte. E, Także witamy wszystkich i miejmy nadzieję, że się będziecie dobrze bawić podczas oglądania.
Siemanko.
Siemanko.
<laughs> No, ale to jest moje pierwsze nagranie też, tak nie mów, że ten drugie.
No to twoje pierwsze, moje, moje drugie, moje drugie z live'a.
U mnie jest pierwsze, no. No, no.
No. Siemano wszystkim, jeszcze raz.
<laughs> Nie, nie chcę tak pierwsze nagranie.
Co taki zadowolony? Co? To było krzesło, spokojnie.
Nie, nie. Mhm.
Dobra, co my dzisiaj musimy zrobić? Musimy sobie trochę rzeczy nakopać. E, także e, na razie, na razie sobie zostawimy wszystko, co nam jest potrzebne. E, także tutaj na razie zostawię.
A czekaj, bo ty mi wszystko już pokazywałeś na live, nie? Co mamy?
Nie, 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 na live jeszcze prawie nic nie widzieli.
A, to chodź, chodź, chodź.
<clears throat> Chyba nic nie widzieli. Jak widzicie, rozbudowaliśmy się troszkę. Czekaj, może od głównego pomieszczenia.
Mhm.
E, dzisiaj pokażemy, jak zrobić e, na przykład piec do zrobienia lepszego węgla, czyli to, co mamy tutaj. E, Coke Oven. Bardzo fajna sprawa. I Murzyn skończył, skończył się do węgiel. Trzeba sobie tutaj dorzucić.
Aha, lol, no.
W końcu się przerobił, także bardzo dobrze. I sobie będziemy go tutaj składować, ponieważ zaraz wam pokażę, na czym to polega. Jak widzicie, ten produkuje szesnaście tysięcy E U, a zwykły węgiel tylko cztery tysiące, czyli jest cztery razy bardziej wydajny od zwykłego węgla. E, także to dzisiaj będzie na pewno w odcinku pokazane.
No, przepraszam.
Tak samo na samym live'ie. E, I miejmy nadzieję, że jakoś to będzie chodziło. Chwilkę jeszcze sobie tylko tu sprawdzę, czy jakość jest dobrze. Ok.
Sprawdzę, sprawdzę.
Dobra, jak widzicie, ludzie tutaj spamują i na początek będziemy musieli się niestety wybrać do Remediego i trochę pocheatować. E, także włączę sobie cheatowanie, ponieważ to zajmie nam trochę czasu na bieganiu. E, Rem T P do ciebie zrobię. Także tu mamy jedną...
What the...
No nie zamykaj mi.
Nie, nie chodzi o to, jakaś muzyka mi się puściła w ogóle. Nie wiem, gdzie muzyka.
E, tu mamy jedną wspólną rzecz. Jak widzicie, e, mamy tutaj książki do teleportacji. To wszystko jest z Mystcraftu. E, I teraz jedyne, co potrzebuję zrobić, jeżeli mamy już książkę skraftowaną, wybrać sobie miejsce, w którym chciałbym się pojawiać. E, czyli tutaj przeciągamy książkę do ekwipunku i robi się nam linking book. I to sobie przeciągamy właśnie później na bookstand. I tutaj będzie teleport do Remediego. Także zaraz się do niego wybierzemy. I teraz musimy wrócić do zwykłego świata i teleportować się do Remediego, czyli T P misterce Remedy.
Ja odłożę gdzieś tego kobla. Ale wełnę.
No to odkładaj co chcesz.
Mhm.
E, Rem, gdzie chcesz książkę?
O. O.
Dobra.
Fajny ten coal coke.
Ale gdzie?
Ale tak są właśnie w tym, w...
O Boże, tamtą książkę niepotrzebnie tam zostawiłem. Zaraz się tam będziemy musieli wybrać. Jesus Christ, zawaliłem sprawę.
W...
Bo to za człowiek.
Equivalent... Ty, mister Ten w Equivalent Exchange było tak, że ten, że te właśnie tam się ten wystarczyło... Ee, no. Nie pamiętam, w czym to się przypalało, że najpierw węgiel, potem właśnie się robił ten coal coke, później się robiło z tego, nie wiem, coś tam Blaze Rod czy coś w tym stylu i dopiero na końcu było ten.
No.
E, to co było potrzebne do czerwonej materii do zrobienia.
A czerwonej materii nie ma przecież.
No nie, to ja wiem, no bo nie ma ekwiwalenta, ale chodzi o to, że ten, że no, że coś takiego się robiło z tego, nie trzeba było mieć ten piec.
Dobra.
Cicha noc. Po co ci?
Tak. Co, co mi po co?
Nie, muszę zacząć test.
Źle sobie ustawiłem, ponieważ...
Aha, to jest Apple.
Dobra, tu jest nether i teraz robimy sobie drugą książkę, czyli tą, którą musimy zostawić w netherze. I przechodzimy właśnie do netheru. Pyc. I tutaj sobie ją ustawiamy. Także <clears throat> bardzo łatwe, bardzo proste.
Nie.
E, standy się robi, no możecie sobie sprawdzić po prostu tutaj w N E I. Jak widzicie, stand jest tutaj i wymagane jest drewno i dwa patyki. Bardzo łatwy w craftowaniu, także wracamy do siebie. I może na początek pokazujemy, jak się co craftuje, czy, em, czy co robimy.
Yy, zacznijmy robić najpierw te. Jak chcemy iść kopać, to pójdziemy robić te plecaki.
Wiesz co, na początek to ja wrzucę sobie trochę rzeczy do piecy, ponieważ potrzebujemy, żeby się nam trochę rzeczy przepaliło tutaj.
No i zapomniałem, jak się robią plecak.
Także e, bardzo łatwo, potrzebujesz skrzynię. Skrzynię, nici, smoothstone i żelazo.
No. Skrzynię, żelazo dwa, no dobra.
Poradzisz sobie.
Czyli, czyli, czyli.
Dobra, ja tu przepalam jeszcze.
No jak się wyciągało pojedynczo z shiftem?
E, tak. Pięknie.
Nie wiem, ile wziąłem. O, no dobrze.
Co u nas słychać? U nas bardzo dobrze. Wybaczcie, przez chwilę czatu nie czytałem, bo chciałem się zająć właśnie zrobieniem tych książek, ale teraz już czytam. Staram się w miarę na bieżąco. E, no, rozbudowaliśmy się już dosyć ładnie. Siedzimy i, i no life'imy, także jest git.
Drewno i marble brick się im podoba.
Aha, tobie też robić od razu, nie? Tobie też od razu zrobić?
Co?
Tobie też robić.
Tak, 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 zrób od razu dwa. Także mamy tutaj już kilka rzeczy przygotowanych.
Dobra.
To wszystko będziemy pokazywać w miarę, w miarę na bieżąco. E, większość materiału będzie znajdowało się na live'ach, ponieważ nie wiem, jak będzie z nagrywaniem tego normalnie. Jak widzicie, tutaj mamy jeszcze nawet Enchanting Table, e, tutaj mamy pokój Indersa, Indra, oh, Industrial Crafta, no, na którym Murzynałek się będzie uczył, jak go obsługiwać.
Industrial.
E, także on dzisiaj będzie robił na pewno backpacka, a później lappapa, lappaka i dwa razy drildo, ponieważ będzie nam to potrzebne. Boże, jak mi się język plącze.
<laughs> Masz.
E, Mister, pokaż tatuaż. Nie, nie pokażę tatuażu. Dobra, to jest Miners.
Digger jeszcze, nie robić?
Tak, tak, tak.
Digger też. Eee, stone.
Miner tutaj.
<laughs> Mam stone'a.
E, myślę, że
A jest!
na razie tutaj wrzucę książki. Aha, i tutaj mamy jeszcze nasz e, taki ogrodnicze pomieszczenie, gdzie składujemy póki co na razie w tych beczkach tak manualnie, wszystko ręcznie, e, nasze nasiona, sadzonki i tak dalej. Tu jest skrzynia też do sortowania. No i jak na razie teren prezentuje się dosyć ładnie, piękne, ładne góry, także znalazłem dosyć ładny teren. E, tutaj będą powstawały wszystkie fabryki, maszynerie i tak dalej tu na środku, także to wszystko przygotujemy dopiero z czasem, także od was będzie zależało, jak dużo będziecie chcieli mieć z tego live'ów i jak często będziecie chcieli to oglądać, ponieważ spędzamy tu całkiem dużo czasu i dosyć fajnie się tu gra, także naprawdę warto.
Oh.
E, z ekwipunku, który mam, a jeszcze to wyłączę. E, mam tutaj budki, Longfall Boots, także tak, zaraz im to pokażemy, musimy im to pokazać, po prostu to jest najlepsze.
Serku, gdzieś to polas. O właśnie, to, to jest tego się, to nie da się zginąć. Chodź na górę, rzucam ci plecak jak coś. Gdzie ty jesteś? Aha.
E, tutaj jestem. A dziękować.
Jest.
Plecaki, bardzo fajna sprawa z modu Forestry. Jak przytrzymacie shift i klikniecie prawym, zaczną się wam zmieniać tam kółeczka i strzałeczki. Żółta strzałka będzie wam uzupełniała zapasy na przykład kobla, jeżeli macie jakiegoś. Także wyciągnę sobie troszkę stąd. I jak widzicie, zebrałem i to nie ląduje w moim ekwipunku, tylko w plecaku.
To wyciągaj.
I gdy na przykład zużyję go trochę, on automatycznie się będzie uzupełniał. Naprawdę świetna sprawa, warto z tego korzystać. E, czekaj może nauku, bo jeżeli mamy iść kopać...
<laughs> To zaraz idę skoczyć na razie. Pokażę im to, że nie zginę. Nie ma czegoś takiego jak Game God tutaj.
Nie, nie, nie. E...
Także no. Żeby nie było, że to jest jakieś...
Ale czekaj, bo ja idę z tobą.
No ja nie wiem, którędy wejść najlepiej na tą górę.
Kobla. Ja idę na tą dużą.
To będziesz podsadzał, to będziemy razem skakać chyba.
Tak, to duża przed nami jest najlepsza.
Bo ja nie wziąłem. No. O, widzicie, nie no, nic nie straciłem.
Elo, mister Tornister. Masz kobla przy sobie?
Nie. <laughs>
Oh my god.
To czekaj, wyrzucę ci pół staka i pół staka i masz pełny stak. Dobra, buduj się do góry.
Dziękować.
I skoczymy sobie z samej góry, także zobaczycie, jak buty fajnie działają.
A!
Buty są z modu Portal Gun. Świetna sprawa. No podsadzaj się. Ja...
Czekaj, bo...
No.
No, bo już myślę, że plecak straciłem, to raz, a dwa, że nie mogłem ten.
Nie, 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 glitchują się czasami na multi.
Mhm.
Także musisz je po prostu drugi raz jakby wyciągnąć. Dobra, wyjdź na samą górę, tu gdzie jest drzewo.
Mhm.
E, chwila, mam sierp przy sobie jeszcze, jeszcze lepiej. Dobra, git. Wyczyściłem trochę rzeczy. E, jeszcze to. E, robimy taką skocznię?
Jaką?
Taką dużą.
Ha, okej. Tak jak asasyn. Skryt.
Skryt asasyn.
A ja.
Boże, co za troll, nawet nie poczekał na mnie. Jak widzicie, zero fall damage, czyli można sobie skakać z każdej wysokości, jest naprawdę bardzo fajnie.
A myślisz, żebyś zginął.
Jedna z najlepszych rzeczy, które można zrobić na początku. Przepis nie jest trudny. Jak widzicie, potrzebujemy dwa buty. Wyglądam jak pandy, co prawda, ale to nic. I robi się właśnie z obsydianu, żelaza i dwóch diamentów, czyli cztery diamenty na parę.
No to taki właśnie dresik wyglądasz.
Co?
To taki dresik wyglądasz, pomarańczowy dres, ten, tak jak ten.
No jak dresik, też masz takie dresowe buciki.
Ale to jak ten, to jak miałeś z Saints Row. Identyczny prawie taki strój.
Mm. E, mały baryla.
Dobra.
Przed chwilą omawiałem to, że kobel się nie traci, ponieważ mam tutaj plecak z forestry, który uzupełnia mi moje zapasy.
O, a ja nie mogę iść z takimi rzeczami.
Dobra, i idziemy kopać?
No, no czekaj, powkładam sobie ten.
Weź sobie, weź sobie jakieś żarcie, ja idę zostawić sadzonki, ponieważ nie jest mi to potrzebne. Czekaj, co ja tu jeszcze mam?
Czekaj, czekaj.
Strzały mam przy sobie, niepotrzebne też. Dobra, to i lewar też tu możemy zostawić. Myślę, że można było zabrać trochę drewna ze sobą. Stak desek wystarczy? Wystarczy.
Mm, na co ci drewno? Aha, żeby ten, ja mam trzy drewna, fuck.
I wezmę jeszcze trzydzieści dwa węgla, w razie czego.
Eee, ja sobie też wezmę parę desek.
Tak, później się wybierzemy jeszcze w odwiedziny do, do wszystkich, ponieważ musimy niestety dolecieć do Netheru i tak dalej. Także na razie tego nie będziemy robić, bo murzynałkę prawdopodobnie skraszuje. I byłoby to trochę bez sensu, jakby miał się nam tu gdzieś wysypać po drodze.
Czekaj, ja mam minimum stone'a, minimum stone'a ci dać. Bo nie będę go nosił ze sobą.
A czekaj, bo tutaj nam silniki pracują, musimy to wyłączyć. O, zdecydowanie musimy wyłączyć, bo zapomniałem całkiem, że nam się to przepala. O, Jesus.
Chciał wybuchnąć już?
No, nazbierało się trochę energii w silnikach.
Zrobiło, zrobiło się niebiesko. Już, już Murzynek wysadził nam silniki tej nocy, także musiałem dzisiaj robić kolejne.
O.
Tak, ci, ci.
No i znowu zapomniałem wyłączyć, no.
Ja ci dam ci, ci. Dobra, tego się nie da przepalić. To się da przepalić? Nie da się. E, da się za to zrobić tak. O, i pięknie. Teraz energia, która tam była nakumulowana w, w rurach, e, zeszła po prostu, ponieważ wystarczy wrzucić cokolwiek, żeby przerobiło i ta energia ma jakieś ujście. Także bardzo fajnie nam to trafiło gdzieś.
Aha, spoko. No. O.
O, crasha zaliczył, biedactwo.
Fucking. Dobra, jestem.
Ja mam teraz sześćdziesiąt F P S-ów, ponieważ nagrywam jeszcze frapsem. E, ponieważ chcę, żeby lepszej jakości było nagranie na YouTube. Także ja ten, ten materiał będę po prostu jeszcze obrabiał, przecinał i pokazywał w miarę ciekawsze rzeczy, a nie całość. Także wolę tak zrobić, niż później pobierać z Twitcha i tak dalej, bo to strasznie długo trwa i muszę i tak obrabiać później materiał. Także dzisiaj pewnie jeszcze później pojawi się około dziewiątej, może dziesiątej pierwszy odcinek z Feed the Beasta, taki z live'a. Dobra, idziemy kopać?
Mhm, mhm, mhm.
Czy robimy najpierw e, piecyk, ponieważ mamy już...
Backpacki. Aha.
Co ty masz z tymi backpackami?
No nie, batpaki, nie back, bat, backpack.
Zostaw go na później. No. Um, mamy mało piasku.
Eee, nie ma piasku.
E, jest. Tutaj.
No to wiem, ale no chodzi, to dobrze nie ma.
Dobra, chodź najpierw po piasek, zrobimy ten piec, ponieważ drugi się nam przyda. E, jak widzicie, to jest multistrukturalny obiekt. Tak to można nazwać. E, ponieważ tworzy się go z pojedynczych bloków i gdy stworzymy całość, on się zamienia i mamy po prostu dostęp do całości. Także bardzo fajna sprawa. I dodatkowo to, co tutaj wszystko mamy, jest, jakby to nazwać, działa po prostu przez, przez to, że mamy tutaj, jak to się nazywa?
Nie wiem, ja kopię piasek już.
Chunkloadera. Mamy chunkloadera, który po prostu utrzymuje to, że nasze chunki cały czas są załadowane i na przykład piece mogą cały czas działać i wszystko się to może przerabiać na bieżąco.
Aha, no. Przez to wybuchy, to nie moja wina.
Tak, przez ciebie to wybuchło. Także to wszystko nam tam pracuje i niestety nie mogę zrobić podglądu tego, jak to wygląda, ponieważ należy to do um, Murzynałka, bo on to skraftował i stworzył. Dobra, idziemy po ten piasek.
No ja już kopię.
Już kopiesz?
Mhm, tam gdzie myśmy wtedy szukali tego, gliny.
Okej, dobra, właśnie też tam biegnę.
O, prądy.
Też tam biegnę, bo będziemy potrzebować strasznie dużo piasku. Przydałaby się, co prawda, pustynia. Idealnie widzę.
No tutaj w ogóle nie ma pustyni. Jak ja tak biegałem, to tu nie ma w ogóle pustyni. What the fuck.
Są pustynie, J J mówił, że są, są gdzieś niedaleko. Także można je spokojnie gdzieś jakoś odszukać. Także na pewno się wybierzemy na jakieś poszukiwania biomów, bo będą nam potrzebne.
Okej.
I trzeba będzie pozbierać też, e, jak się nazywa, pszczółki. Bo w którymś momencie pasuje się zająć właśnie forestry.
Pszczółka Maja.
Ale, ale na początek chciałbym właśnie zrobić sobie stały zasób energii z, yy, z lawy, bo to będzie...
Okej. Pamiętaj, jak znajdziesz pszczółki, na pewno nie dawaj ich klopero.
No ja wiem, on je wykorzysta trzydzieści razy lepiej niż my.
No, ale na pewno nie dawaj.
Spoko. Dobra, ja już trochę nazbierałem, także nie jest tak źle. Dobra, tu jeszcze można...
Yy, ja już mam... O! Nawet nie widzę, bo mam ple...
Ile masz?
Nie wiem, bo plecaki mam <laughs> ten. I mi wpadły do plecaka.
No to przeciąg sobie plecak po prostu na ostatni slot, ja tak zawsze mam i podglądam sobie.
Mm, duszę się. O, już nie.
Tak, self można mieć, ale nie mamy minimum stone'a jeszcze nawet zrobionego, także...
Jak nie mamy?
A ty masz.
No.
No ale ja nie mam.
Mhm.
Zatem jego warto zużywać na coś innego, nie? Dobra, ile ja tu mam?
No ale trudno go się nie robiło.
Mam półtorej staka mniej więcej.
A co miałem zrobić? Tak, zobaczyć ile? Yy, dwa i sześć taka.
Tak, włożyłbym kobla do pulverizera, ale to, to, to trwa dłużej.
Wystarczy? O wow.
Także nie opłaca mi się na razie. Widzę, że ludzie podglądają jeszcze naszego live'a, jak sobie siedzą na serwerze. Także pozdrawiamy wszystkich grających.
Nie.
O, jest trochę osób. Myślałem, że będzie, będzie troszkę więcej, ale nie jest tak źle. Dobra, robimy to, ponieważ będzie nam to potrzebne bardziej... What the fuck.
A. A, <laughs> znowu to się zrobiło. Yy, co miałem użyć? Yy.
Dobra.
Nie tak.
To i następnie tu mamy pięknie, ładnie się przepaliło.
Patrz.
Dobra, Murzynałko, ja ci od razu, ja ci od razu pokażę, jak to się robi.
sto pięćdziesiąt cztery sanda.
Jak widzisz, zrobiłem idealnie cztery. No pięknie, ale po co żeś to tam włożył?
Co? Aha, okej.
Przecież będziemy tego potrzebować.
No ale to nie do kopalni chyba, że jeszcze... A, bo ty jeszcze nie chcesz iść, okej.
Nie, nie, nie.
Ja to rozumiem.
Dobra, patrz na przepis, jaki robimy, bo to ci się przyda w przyszłości.
W który patrzysz? <laughs>
Drugi.
Aha.
E, tylko tyle sanda mamy?
No.
Dobra, i teraz potrzebujemy, czekaj, bo muszę to policzyć, żeby nie robić bez potrzeby więcej. E, potrzebujemy trzy na spód bloki, trzy na górę i pięć, e, nie, czekaj, dziewięć na spód, dziewięć na górę i osiem na środek. Czyli to jest osiemnaście, dwadzieścia siedem? Tak, dwadzieścia siedem tych, tych coke oven. Z tym, że już mamy cztery, czyli dwadzieścia trzy potrzebujemy.
To już brać? Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Pokazuję ci tam cyferkę.
<laughs> Raz, dwadzieścia trzy. Łap.
Pięknie. Dobra, to teraz idziemy to zaprojektować, bo nie wiem, czy ludzie będą chętnie iść spać, także nie ma sensu nawet ich chyba prosić.
Jest.
Dobra. Stawiamy tuż obok, prawda?
Po co ich spaliłem? No, obok tego.
Dobra, to postawimy sobie tutaj drugi z tyłu. E...
Y, a tu nie było kiedyś lawy?
Nie.
Aha, nie, to woda była. A nie, to było na tamtym drugim.
Lawa jest z drugiej strony.
Na twoim F T B solo.
A to możliwe. Dobra. Także to sobie podłączymy idealnie tutaj.
E, to nie działa jeszcze.
Co ty tam chcesz tworzyć?
No nie, myślałem, że to zadziała tak jak tu.
Jak widzicie, jeden w środku musicie zostawić pusty, inaczej nie zadziała. I teraz pyk, jak widzicie, zamieniło się. Mamy jeden za dużo, ale to nic. I tutaj sobie wrzucamy po prostu nasz węgiel. I on z czasem będzie się przerabiał na Creosent, Creosote Oil. Także dosyć mozolny proces i warto to zrobić na samym początku. A będzie to nam potrzebne później do niektórych silników i tak dalej. Dobra, w zasadzie to możemy tu zostawić. Albo dobra, niech sobie leży nawet. Na pewno potrzebujemy jeszcze zabrać węgiel. Węgiel się nam przyda. I miecz. Miecz, jakiś miecz. Ten mój przerobiony. Idziemy?
Idziemy.
Dobra. Później zrobimy sobie dildo, jedno i drugie, ponieważ będzie nam bardziej potrzebne. Dobra, to tutaj. Niepotrzebnie zabrałem ten piec ze sobą, ale to nic. I jeszcze to tutaj.
O, faper jest, faper gdzieś jest.
No bo one się dospawnują niestety.
O. No właśnie stety, dobra.
Szatańska liczba oglądających sześć sześć sześć. Pięknie.
Nice. No, ale ginąłem.
Bardzo, bardzo mnie to cieszy. What?
No dobra, już, już, a.
Słyszę... Słyszę, jak ktoś strzelał. What the fuck?
Przepraszam. <laughs> Przepraszam.
Murzyn.
Ile ci zabrałem?
E, półtorej serduszka.
A, oła.
O. <laughs> Przepraszam.
<laughs> Ale to nie, to chodzi...
Słyszałem, że tu ten strzelający gdzieś był snajper.
Hmm? Idziemy kopać niżej, na dwunastym?
E,
Tak, na diaksy od razu, czy tak byle jak, żeby jaskinie, żeby sprawdzać?
właśnie, my nie mieliśmy jeszcze gdzieś jakiś... E, dawaj mnie do, do was na T S, Lordomus.
Nie.
Nie, nie dzięki. Mamy jakieś przejście gdzieś niżej? Bo ty robiłeś gdzieś, kopałeś.
No. Mam taki jeden prosty tunel dwa na jeden wykopany, zakopałem, no.
Ale to nie, czekaj, bo ty robiłeś jeszcze e, tutaj.
Aha, chodzi ci o to, że tam lawa była potem, tak?
No, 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 no.
No to czy... What the fuck?
Nie pamiętam właśnie, w którym to było miejscu.
Aha, i do spawneru doszedłem. LOL, ty spawner.
Co ty gadasz?
Zapomniałem o nim całkowicie.
Aha, ten nasz.
No.
Dobra, niech sobie będzie. Właśnie szukam tego miejsca, gdzie ty tam jeszcze kopałeś.
Czekaj, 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 ja wiem, gdzie ty jesteś.
Poszedłem dalej kawałeczek. Zaraz już wracam do ciebie.
Jeżeli tam dalej prosto, tak jak szedłeś na dół po schodach i na lewo, poszedłeś to źle.
No, tu jestem. Nad tobą. Yo.
No to źle, chodź.
Tutaj to gdzieś kopałem.
No idę, idę.
Eee, no chyba nawet tu. Tak, pamiętam, że Wichu mnie tu gdzieś gonił. I znowu foper. Nie tu.
A nie, tutaj, tędy, tu.
No, mówię.
Tu, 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 pamiętam, bo tu mi creeper ostatnio wyszedł i się zdenerwowałem.
No.
Dobra, to musimy poszukać lapisu, bo to nam będzie teraz potrzebne i to strasznie. Co to było?
<laughs>
Nic? Okej, jak nic to nic.
Boże. Dobra, ten. Nie zrobię takiego ała teraz. <laughs> Nie, Aćka się z czego śmieje.
No z ciebie, ona, ona dobrze wie, co się działo.
Aha, dobra. Nie, nie, no nie o tym mówię.
A.
Aha, dobra, ja się tu bawię tak z tym. Ja tam nie byłem dalej. A tam jest żelazo, żelazo.
No tu jest żelaza bardzo dużo. W zasadzie ten, ten.
Moje.
Nikolit też by nam się przydało zbierać chyba.
Węgiel brać w ogóle, bo tak mamy już dosyć, dosyć.
Wiesz co, węgla nigdy nie jest za dużo.
No.
Przydałoby się praktycznie wszystko zbierać. Wiesz co, mamy plecaki teraz już, wyposażeni jesteśmy, także nie jest tak źle.
Dobra.
E, z czego mam kilof? Rubinowy kilof. Później wam pokażę, które to są surowce. E, także zobaczcie sobie wszystko, bo można... Uuu, redstone, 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 redstone zbieraj na stówę.
O! Dobrze.
Ponieważ redstone będzie nam potrzebny. O, nawet mamy tutaj rubiny, także już wam pokażę.
O, mordercz gravel.
O, jak widzicie, to jest rubin. Bardzo fajna sprawa. Jeżeli macie możliwość, zbierajcie od razu. Potrzebny jest do tego żelazny kilof. Ma większą wytrzymałość niż żelazo. E, no niestety mniejszą niż diament, ale można za to nim dużo rzeczy zbierać i dużo bardziej wytrzymalszy jest. Jak sobie zrobicie unbreaking, to starcza na bardzo, bardzo długo. I ja sobie niestety wyłączam. Ty, ja też sobie nagrywam.
What the fuck?
Zapomniałem, kurde, włączyć nagrywania przy kraftowaniu lapaków. Także ludzie, wybaczcie, ale zapomniałem włączyć nagrywania. E, skraftowaliśmy sobie dwa lapaki, które będą przechowywać nam energię i kraftuje się je w ten sposób, że musimy zrobić Advanced Circuit. E, do tej pory łaziliśmy po kopalni i zbieraliśmy wszystko. E, tutaj macie przepisy, jak się co kraftuje. Także nie jest to zbyt trudne. E, wystarczy sobie ogarnąć co i jak i pomalutku, pomalutku wystarczy to zrobić. Tak, dildo drildo. Fajna sprawa, bardzo przydatne, e, ponieważ nie zużywa się, znaczy zużywa się, ale nie niszczy się.
Jump?
E, potrzebujemy znowu dwie baterie, obwód elektryczny i refined iron, co jest bardzo przydatne i trochę będziemy musieli zużyć.
A używaj. Ja idę dalej kopać.
Dobra, to...
Ty masz już tego wystarczająco, ci te wystarcza ci już ten glowstone, czy jeszcze nie?
E, co?
Się pytam, ja się pytam, czy... O fuck. <laughs> Czy ci wystarczy już ten glowstone? Czy jeszcze nie?
Tak, mówiłem przed chwilą, że wystarczy już glowstone.
No ale to mówiłem ci, że ja idę po aku.
Tak, jeszcze mi...
Lol, bije się z ghastem.
Mieliśmy jeszcze... Mieliśmy jeszcze trip do Netheru, ponieważ e, musieliśmy nazbierać trochę glowstone'a.
Odbiłem!
To się niestety nie stakuje.
Wracaj.
I teraz sobie musimy zrobić... Um,
Rajczu, wybieram cię.
musimy sobie zrobić dildo, które się ładuje.
O! O fuck. Zginęła! Zginęła! Jego ekspiarskie i kłębko.
Pięknie. Mamy prawie trzy staki diamentów, a ty płakałeś kurde o diamenty.
Zginęło. Kiedy?
Tararau. Przedtem.
O, chyba ty.
Mam dildo i plecak dla ciebie. Jesteś szczęśliwy z tego powodu?
<laughs> Nie, bo nie zaznaczyłem sobie portalu.
Brawo.
<laughs> Czekaj, chyba dam dojdę.
O, dojdziesz, tak, na pewno. Dobrze, M F E postawiłeś i jest pełny energii, także sobie od razu ukradnę trzysta tysięcy energii z niego.
No. Ile?
trzysta tysięcy? Połowę.
Dzięki.
Ale on sobie tu cały czas energię tworzy, bo tu masz jeszcze ten ee, wrzucone. Nie dawaj murzynowi, bo zginie w lawie.
To dla mnie do drill i też.
No jak zginie w lawie, to wtedy sam sobie będzie craftował. Będę miał go gdzieś. A, to tutaj musi zostać. E, tymczasowo wrogi. Pięknie.
Oj tam.
Jak tam, bardzo ładnie. Ferrous, tin. Ładnie, ładnie, ładnie się nam tu surowce mnożą.
O, to tu Lola, ja gdzieś jeszcze wyżej schodzę.
Ma, nagle Minecraft is tried to swim in lava. <laughs> Oni wiedzą, jak twoje wyprawy się kończą.
Bardzo śmieszne. Lol, skąd to tyle overworldów się zrobiło?
No bo ja to robiłem.
A, duchu.
Nie cheatuchu, tylko to jest połączenie do wszystkich. Zobacz te drilla, co są od lewej strony. Iron Drill, ale to jest... Nie, to jest do... Mm, jak to się nazywa? Do tych, do wagoników, do Steve Cards. Także to są bardzo trudne przepisy. Jedne Hardened Drill, jak widzicie, to jest po prostu masakra. Blok tutaj diamentów to jest jeden z najłatwiejszych i najtańszych rzeczy, które są do stworzenia, bo musicie mieć gladiator, glada, galda, what the fuck? Galgadorian Metal, what the fuck? I Enhanced też metal przerobiony. Jak widzicie, to wszystko się uzyskuje z takich rzeczy. Także tu jest jeszcze metal, eye of i to jest tak cholernie trudny przepis, jak nie wiem. Jeszcze raz wejdziemy tutaj. Jak widzicie, tu wszystkie rzeczy, Refined Hardener.
O!
To jest jeden z masakryczniejszych przepisów.
No, masz. Chodź, ważne to. Ja nauczę się.
Kto, ja?
Jeszcze za tobą! To jest tak jeszcze.
Spoko.
Fuck, wszystko mi wyskoczyło naraz. Lol. <laughs>
Dobra, to tutaj wrzucimy i niech sobie leży.
Dlaczego?
Dobra, mój, e, mój, mój, mój lapak powinien się tu już naładować.
No chyba blondyneczko.
Pięknie, teraz twój ładujemy. Widzisz, już się ładuje. Masz drildo. Ha, ha, już nie będzie potrzebować tego.
Nie.
O, czemu to mi się... Aha, nie założyłem sobie. Twoje drildo zaraz się załaduje i będziemy mogli sobie już kopać. E, nie, musimy wcześniej je załadować, chociaż trochę.
No.
Czekaj, wyciągaj na chwilkę, bo on musi chyba zaskoczyć sobie.
O.
Albo i nie. Czemu on nie chce korzystać z tego?
Bo to tak nie działa.
Ale on... O, już się załadował. Musiałeś chwilę pokopać. Załaduj sobie drildo, e, kawałeczek, jak e, załaduje ci się plecak. No właśnie, ludzie mi napisali, zniżę ten blok, to się załaduje. Piotr trzeci. Uwaga na murzyna, bo zanim się obejrzysz, to zabierze ci spodnie. Tak, wiem, ładne mam portki. Takie dresowe teraz. Hehehe. No i niestety zapomniałem dograć zakończenia, także żegnam się z wami z solo. Niestety serwer w tej chwili obecny jest wyłączony, dlatego nie mogę dograć też zakończenia z samego serwera. E, także żegnam się z wami, mam nadzieję, że odcinek się podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!